Dziewczynki, jak dobrze, że jesteście! Mamy tu pilną sprawę.
O co chodzi, pani Elsbeth?
Oto!
O! Pszczółka!
Już ja się nią zajmę!
Ani się waż! To nie jest zwyczajna pszczółka i nie jest to zwyczajny rubin. To bezcenny rubin!
Nie rozumiem, ale to się często zdarza, więc nic nie szkodzi.
Ten rubin to nasz najcenniejszy eksponat. Dziś rano wydarzyła się katastrofa, bo zepsuł się nasz zaawansowany system ochrony.
Ktoś wcisnął w niego kanapkę z klopsem.
Nie! Żadne Bez włączonego alarmu każdy może się skryć w ciemnym kącie i ukraść nasz rubin. I tak, chcę, żebyście miały go na oku do czasu, aż nie naprawią nam alarmu. A tymczasem nikomu nie ufajcie.
O, utknęłyśmy na cały dzień w muzeum. Już czuję, jak bardzo się tu uczę.
Dla mnie to nie problem, dopóki nic złego nie dzieje się w Townsville. Tak, burmistrzu?
Bójko, w Townsville dzieje się coś bardzo złego. Ośmiorkoty niepokonany legendarny potwór właśnie atakuje miasto.
Zaraz tam będziemy.
I co?
Ech, musimy powstrzymać ośmiorkota przed zniszczeniem Townsville.
Tak! Przestępczość nie zawodzi! Już tam lecimy!
Nie, nie, nie! Obiecałyśmy pani Elsbeth, że popilnujemy Rubinu. Będziemy się zmieniać. Bajka i ja lecimy do ośmiorkota, a ty zostaniesz na straży.
Co? Nie, proszę, może niech najmłodsza zostanie.
Zgoda. Bajka i ja lecimy do ośmiorkota, a ty zostaniesz na straży.
Co? Bajka nie jest ode mnie starsza.
Na pewno jest dojrzalsza.
Ech.
Pa, pa, brawurka!
Trudno, mogę popilnować tego rujbinu. Podobno ktoś może chcieć go ukraść. Tylko kto? Sprawdzę, czy nie kręci się tu ktoś podejrzany. Jest podejrzany.
Tak, tak, widzę go.
Przykro mi, kolego, żaden rujbin nie opuści tego muzeum, dopóki ja tu jestem.
Słucham, ja nigdy bym go nie ukradł. Jestem miłośnikiem błyskotek.
To nie jest błyszczący kotek, tylko pszczoła.
Pamiętaj, że złodzieje to zwykle ci, których podejrzewasz najmniej.
Mam nadzieję, że brawurce idzie lepiej niż nam!
Dobra, ludziska, ruszajcie się szybciej! Wo, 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 wo. Czekaj no, kolego. A co my tu mamy?
To tylko guma.
To tylko guma. Ta, akurat. Myślisz, że nie wiem, co zamierzałeś z nią zrobić, co, Bary?
Chciałem ją rzuć.
A potem na pewno wyrzeźbiłbyś w niej dokładną kopię rujbinu, a potem odwróciłbyś moją uwagę jakąś tanią sztuczką i bam! Szybciutko podmieniłbyś rujbin na ten nędzny gumbin.
Bam! Ładne bransoletki! Zabierz go stąd, dzidziu!
Co? Daj spokój, brawurko. Nie możesz nawet. Jejku, ale ten dzieciak jest silny.
Widzieliście, ludzie? Mnie nic nie umknie, więc nie próbujcie żadnych sztuczek! Zapraszam, proszę przejść.
Tak, jasne, już się robi. <laughs>
Proszę się zatrzymać.
Ośmiorkot jest silniejszy niż myślałam.
Wow. Obowiązują nas pewne zasady. Musisz najpierw przejść przez nowy system ochrony.
To nowy system ochrony? Chwila, czyli naprawili?
Jeszcze nie. Próbowałem wyjąć pierwszą kanapkę drugą kanapką, ale to chyba nie działa.
Chwila, moment. Dlaczego nie ma zwiedzających?
O, bresztowałam wszystkich tych niepodejrzanych.
A ja nadal muszę do łazienki.
Nie ma za co.
Co? Zaraz, dlaczego to zrobiłaś?
Żeby ochronić Rujbin, to chyba jasne.
Brawurko! Wpadasz już w paranoję!
No to podziękuj mojej paranoi, bo się sprawdza. Spójrz tylko na klejnot. Stoi tam bezpiecznie.
Gdzie niby bezpiecznie stoi?
Huh? Mojo, jo, jo! Czyli to jednak podejrzani kradną.
Mojo nareszcie ucieka z nowym...
Okej. Jak chcesz, to ja popilnuję Rujbinu. Ty pomożesz bajce przy ośmiorkocie.
No i to ja rozumiem. Narka, siostro!